Panie Jezusie, znalazłem Pana, szukałem Pana, bo... Tak już wiem, pan Daniel mnie poinformował. Rozumiem, to dobrze, martwi się pan, co się stało? Coś poważnego? Tak, Ichaó jest moją biologiczną córką. Kim? Tak, 14 lat temu moja była dziewczyna, która już nie żyje. Współczuję, moje kondolencje. Ona urodziła Ichaó, ja wtedy byłem głupi, nie chciałem jej znać oraz nie płaciłem alimentów. Co dalej było? 5 lat później dowiedziałem się, że Ela nie żyje, pani Agnieszka adoptowała Ichaó, od pani Agnieszki dowiadywałem się, że Ichaó wspaniale się uczy i z tego powodu zapisałem ją do swojej szkoły. Przepraszam, ale muszę wracać, spotkamy się za kilka dni, bo muszę coś załatwić. Wybacz, zadzwonię, jak coś będę wiedział.